Hello, hello. Dzisiaj mamy 1 sierpień 2025 roku. Pogoda taka jak widać, deszczowa. Najprzyjemniejszy dzień w miesiącu, dzień wypłaty. Dzisiaj przyszedł e-mail z tej instytucji emerytalnej, że tak powiem. Jest prawie wszystko ok. Zobaczymy, jak to dalej będzie, ile to wyliczą. Ten pan się chyba tam za bardzo nie przyłożył, bo troszeczkę jest to, wydaje mi się, że nieprawidłowo. Powtórzył wszystko to, co było w poprzednim mailu, tylko zmienił datę, a te 2 miesiące jednak robią różnicę. Jestem na tym najlżejszym odcinku, także dzień luksusu. Trochę nudno, no ale lepiej tak niż nachodzić się jak głupi. Dzisiaj na kolację ma być typowo islandzki posiłek. Nigdy go nie próbowałam, nie wiem, jak takie połączenie może być. Czyli jest ryż gotowany na mleku z cynamonem i z cukrem, tylko taki bardziej rzadki, nie tak jak u nas. Raczej w formie, że tak powiem, zupy. I do tego mają blóðsmjör, czyli tutejszą kaszankę. Chyba ona w smaku jest taka sama jak u nas, tylko z owcy robiona. Także często wdrabiają tą kaszankę, czy jaką, nie wiem, jak to się nazywa inaczej po polsku. Bo to jest generalnie z krwi, z owiec. Tam kaszy chyba za dużo nie ma, tylko coś tłustego tam jest w środku. Nigdy tego nie próbowałam, bo jakoś to nie miałam ochoty, nie mogłam się przemóc. I to po prostu drobią na kawałki i wrzucają to do tego ryżu na słodko. Nie próbowałam nigdy, chyba nie spróbuję. Tak właśnie wygląda kolacja. To idzie do dwóch leżących osób. Tutaj jest właśnie ten ryż na mleku z cynamonem i do tego jest coś takiego, to wygląda jak kaszanka, ale to jest coś z krwi baraniej z kawałkami tłuszczu. Ja myślałam, że to są jakaś kasza, ale nie.